Nowa aplikacja i strona internetowa, a tam ponad dwieście propozycji wycieczek rowerowych po Dolnym Śląsku. W ramach kampanii Znajdź swoją trasę Urząd Marszałkowski promuje turystykę rowerową. Rowerowy potencjał regionu jest ogromny, bo tutaj znajduje się około ośmiu tysięcy kilometrów ścieżek rowerowych. Turystyka rowerowa z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością, a Dolny Śląsk oferuje turystom wiele możliwości. Trasy są zróżnicowane pod względem poziomu trudności i długości. Z jednej strony to przepiękne górskie krajobrazy, a z drugiej malownicze niziny idealne na rodzinne wycieczki.
Jest wiele wspaniałych miejsc na Dolnym Śląsku, wiele miejsc urokliwych, wiele miejsc, w których kilka chatek i dawny pałacyk powodują, tworzą niesamowity klimat. Więc doskonałe miejsce na to, żeby zarówno być blisko cywilizacji, jak i na tę chwilę się od niej oderwać.
Bardzo mnóstwo atrakcji wokół ścieżek rowerowych, ale też powstaje dużo ścieżek rowerowych. Powstała aplikacja po to, żebyśmy mogli zaplanować i wybrać, co oprócz tego, że jedziemy rowerem, jest dla nas atrakcyjne, gdzie możemy coś zjeść, gdzie możemy coś zobaczyć, żeby zaplanować też dojazd czy do stacji kolejowej i dojechać pociągiem albo wrócić pociągiem. Wpiszmy w wyszukiwarkę, znajdźmy taką aplikację, którą przygotowaliśmy po to, żebyśmy świadomie też korzystali z roweru, też zaplanowali swoją trasę. No i też pamiętajmy o bezpieczeństwie, zachęcam do kasku, zachęcam do odblasków, do oświetlenia. Nie zawsze jest ta ścieżka rowerowa w bezpiecznym miejscu, czasami jest to też ruch normalnymi drogami. Dbajmy o bezpieczeństwo, dba, bądźmy dla siebie mili, a na pewno ta turystyka rowerowa będzie przyjemna.
Aplikacja Dolny Śląsk Rowerem ma pomóc w wyborze atrakcyjnej wycieczki rowerowej po Dolnym Śląsku. Jej zawartość to propozycje tras opartych o szlaki wyznaczone przez gminy. Każda ze ścieżek została sprawdzona, zrecenzowana i opatrzona zdjęciami. Propozycje bazują na oficjalnie wyznaczonych i oznakowanych trasach, a dzięki współpracy z gminami wszelkie zmiany będą aktualizowane.
Rowerowy Dolny Śląsk to jest naprawdę zagłębie różnych tras rowerowych. Ruszyliśmy z akcją Znajdź swoją trasę, dlatego że oferujemy trasy rowerowe i dla tych, którzy są ekstremalnymi wyczynowcami, na przykład w górach, w okolicach Wałbrzycha lubią stromo pozjeżdżać w dół i w górę downhillowo, ale też mamy w ofercie trasy płaskie dla całych rodzin, na przykład wokół Stawów Milickich, gdzie jest bardzo przyjazna infrastruktura, wygodne ścieżki rowerowe, wspaniała przyroda, można zaobserwować ptaki.
W tej chwili województwo pracuje nad projektem, o którym już wielokrotnie mówiliśmy, czyli Cyklostrada Dolnośląska. Tam jest wykreślonych na mapie około dwóch tysięcy kilometrów tras. Jesteśmy u progu realizacji tego projektu. W niektórych gminach pewne odcinki kilkukilometrowe powstały. Prowadzimy w tej chwili pracę nad tym, by ustalić ostateczne przebiegi i by gminy rozpoczęły już projektowanie, a w niedalekiej perspektywie budowę tych tras dla rowerów.
Tras będzie przybywać, ale już teraz Dolny Śląsk oferuje sporo możliwości. Propozycje wycieczek dostępne są w nowej aplikacji i na stronie internetowej dolny śląsk rowerem kropka p l. Echo dwadzieścia cztery, Oliwia Stasiak.